Cześć moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak możecie łatwo i szybko zmienić swoje hasło na stronie Otomoto. Przy okazji, jeśli macie chęć na więcej takich filmów, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A jeśli poszukujecie najróżniejszych specyfików do zapewnienia czystości w samochodzie, to macie link do strony w opisie, tam macie porównywarkę cen z różnych oficjalnych sklepów, także znajdziecie najtańszą ofertę. No ale dobra, co musimy zrobić, aby zmienić nasze hasło na stronie Otomoto? Początkowo oczywiście wchodzimy na link do strony, którą macie w opisie tego filmu. No i moi drodzy, wybieramy opcję zaloguj się w prawym górnym rogu ekranu, a następnie logujemy się na nasze konto. Po zalogowaniu wybieramy naszą nazwę w prawym górnym rogu ekranu, a następnie wchodzimy do zakładki ustawienia. Teraz, moi drodzy, przechodzimy do zakładki utwórz hasło. Teraz, moi drodzy, przechodzimy do zakładki utwórz hasło, także klikamy ją. No i wpisujemy najpierw nasze stare hasło w pierwszej zakładce, a następnie w drugiej i w trzeciej powtarzamy całkiem nowe hasło. Gdy to zrobimy, wybieramy opcję utwórz hasło. No i moi drodzy, w taki oto sposób uda Wam się szybko zmienić hasło na stronie Otomoto. Jeśli ten film był dla Ciebie przydatny, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A jeśli udało Ci się tanio wyrwać samochód i chciałbyś zadbać o jego czystość, żeby zapewnić sobie jeszcze większe odczucia, to zostawiam Ci porównywarkę cen do środków czystości aut w opisie tego filmu, która porówna ceny oficjalnych sklepów, tak abyś mógł znaleźć najlepsze oferty. Miłego dnia, cześć!